Jaki jest twój generalny stosunek do pieniądza, do zarabiania pieniędzy?
Małą łyżeczką najem się zawsze, a chochlą mogę się udławić. I tak podchodzę do tego. Oczywiście, no prosty przykład dam ci. Przychodzą do mnie federacje freak fightowe, proponują mi dużo większe pieniądze niż KSW.
Niż w KSW.
Tak, proponują mi. Już jedna była federacja, druga. Nie dziękuję. Małą łyżką najem się. Chochlą bym się udławił.
Ale to nie jest też, Mariusz, trochę kwestia lojalności?
Pieniądze to nie wszystko. Ktoś powie, a bo ten se tak mówi. Jak już dochodzisz do pewnego etapu, coś więcej się liczy niż pieniążki. Pieniążki mam, wystarczy mi. A później się liczy coś więcej. Tak jak już ci powiedziałem, tylko zaufanie budujesz 20 lat. Aha, chciałbyś 20-30 lat swojego życia poświęcić i patrzenia komuś prosto w oczy za 100, 200, czy za 500 tysięcy, czy za milion? Nie. Ja za milion złotych nie poświęcę swojego zaufania. No nie. Dzisiaj nie.
Czy na dzień dzisiejszy